Football Soap Opera.
Partnerem promocyjnym odcinka jest firma Multitasker. Nowa jakość sprzątania.
Halo, halo, witamy wszystkich widzów i słuchaczy. Dziękujemy za odwiedziny naszego kanału. Już za chwilę przeniesiemy się do studia w Warszawie, gdzie damy się ponieść sentymentalnej podróży i opowiemy wam co nieco o reprezentacji Danii, która awansowała na Mistrzostwa Europy w 1992 roku w Szwecji.
Urodzony 2 kwietnia 1805 roku Hans Christian Andersen prawdopodobnie nie wymyśliłby lepszego scenariusza. O tym, jak siła przypadku i łut szczęścia mogą namieszać w piłkarskiej rzeczywistości, z pewnością opowiada historia awansu reprezentacji Danii na Mistrzostwa Starego Kontynentu.
Wśród 8 zespołów, które znalazły się w gronie uczestników mistrzostw, na próżno było szukać duńskiego dynamitu.
Czerwono-biali w eliminacjach do Mistrzostw Europy w grupie czwartej rozegrali 8 spotkań z bilansem 6 zwycięstw, 1 remisu i 1 porażki. Mimo tak solidnych rezultatów Duńczycy uplasowali się na drugiej pozycji tuż za Jugosławią. To miejsce nie premiowało ich do wyjazdu na Euro do Szwecji.
Ówczesna reprezentacja Jugosławii była oparta w znacznej mierze na zawodnikach Crveny Zvezdy Belgrad, która zdobyła Puchar Mistrzów w 1991 roku. Rok wcześniej Plavi dotarli do ćwierćfinału mundialu. Na przełomie lat 80. i 90. jugosłowiańska piłka święciła również sukcesy w rozgrywkach młodzieżowych, zdobywając Mistrzostwo Świata U20 w Chile w 1987 roku.
W marcu 1992 roku Republika Bośni i Hercegowiny ogłosiła niepodległość, opuszczając tym samym Federację Jugosławiańską. Wcześniej zrobiły to Słowenia, Chorwacja i Macedonia. Z uwagi na konflikty etnopolityczne na obszarze nowo powstałego państwa ONZ wydał decyzję o zakazie uczestnictwa Jugosławii we wszelkiego rodzaju wydarzeniach sportowych i kulturalnych o randze międzynarodowej. Tym samym na 10 dni przed startem mistrzostw miejsce Jugosławii zajęła Dania.
U części duńskich piłkarzy, będących już na wakacjach, ta decyzja wywołała szok i niedowierzanie. Jednak lwia część reprezentacji znajdowała się wtedy na zgrupowaniu w Kopenhadze. Piłkarze zachowywali rytm meczowy, mając za sobą szereg spotkań towarzyskich.
Zawodnikiem, na którym pierwotnie oparty był kręgosłup drużyny narodowej, była ówczesna gwiazda FC Barcelony, 28-letni Michael Laudrup.
Michael wraz ze swoim bratem Brianem, ówczesnym graczem Bayernu Monachium, odmówili gry w kadrze po przegranym meczu eliminacyjnym z Jugosławią.
Briana udało się namówić na powrót do kadry na mistrzostwa, jednak jego brat pozostał nieustępliwy, wybrał południowy klimat i nie zrezygnował ze swoich wakacji na rzecz reprezentacji.
Solidny średniak nie aspirował do tytułu mistrza Europy, dlatego Duńczycy mogli rozpocząć turniej bez żadnego obciążenia i może to było tajemnicą ich sukcesu.
11 czerwca 1992 roku zespół z Półwyspu Jutlandzkiego mierzył się z synami Albionu. Duńczycy wystąpili w następującym składzie. W bramce Peter Schmeichel, na pozycji stopera Kim Christofte, środkowi obrońcy Lars Olsen i Kent Nielsen, prawa flanka obrony John Sivebæk, lewa Henrik Andersen. Richard Møller Nielsen w środku pola postawił na dwóch defensywnych pomocników, Johna Jensena i Kima Vilforta oraz jednego ofensywnego, Briana Laudrupa, a atak tworzyli Flemming Poulsen oraz Bent Christensen.
Spotkanie zakończyło się bezbramkowym remisem. Kilka szans na zaprezentowanie swoich umiejętności miał Peter Schmeichel, natomiast najbliżej zdobycia gola był John Jensen, który trafił w słupek bramki strzeżonej przez Chrisa Woodsa.
Peter Schmeichel po latach wspominał, że sponsorzy nie byli przygotowani na ich występ. Duńczycy zagrali w strojach zawodników U21, których koszulki i shorty były dla seniorskiej reprezentacji za ciasne.
Następny mecz to starcie z gospodarzami imprezy, drużyną narodową Szwecji.
Nadal szwankowała gra w ofensywie, a i duńska defensywa nie była tak szczelna jak w poprzednim spotkaniu. W 58. minucie Thomas Brolin zdobył dla Szwedów zwycięską bramkę.
Po drugim spotkaniu w grupie większość środowiska piłkarskiego w Danii twierdziła, że czas pakować walizki, a mecz z Francją będzie pożegnaniem z turniejem. Na ich szczęście trójkolorowi nie wyszli na boisko z odpowiednim respektem do Duńczyków.
Duńczycy ograli Francuzów z Papinem, Deschampem i Cantoną w składzie, co dało im awans do półfinału Mistrzostw Starego Kontynentu.
Wynik meczu w 8 minucie strzałem lewą nogą otworzył Henrik Larsen po podaniu Fleminga Poulsena.
W 60. minucie do remisu doprowadził Jean-Pierre Papin, który plasowanym strzałem umieścił piłkę w bramce Schmeichela.
78 minuta. Flemming Poulsen zagrywa piłkę do Larsa Elstrupa, który strzałem z pierwszej piłki pokonuje Martiniego. Co ciekawe, Elstrup wszedł na boisko 12 minut wcześniej, zastępując Torbena Franka. 2-1. Dania uciera nosa niedowiarkom i wychodzi z grupy z drugiego miejsca.
Duńczykom w półfinale przyszło mierzyć się z obrońcami tytułu, reprezentacją Holandii.
Oranje, w których szeregach znajdowały się takie gwiazdy jak Marco van Basten, Ruud Gullit, Frank Rijkaard czy Ronald Koeman, miały ogromny apetyt na powtórzenie wyczynu sprzed 4 lat.
Ponad 37-tysięczna widownia była świadkiem fantastycznego widowiska.
Lepiej w spotkanie weszli Duńczycy. Henrik Larsen po dośrodkowaniu Briana Laudrupa daje prowadzenie czerwono-białym.
Duński dynamit tylko przez 18 minut cieszył się z wyniku. W 23 minucie Rob Witschge zagrywa piłkę w pole karne do Franka Rijkaarda, a ten w cudowny sposób głową wystawia ją jak na talerzu Denisowi Bergkampowi. Późniejsza gwiazda Interu Mediolan i Arsenalu Londyn strzałem prawą nogą doprowadza do remisu.
Niefrasobliwość holenderskiej obrony po raz kolejny w tym meczu dała się we znaki. Po błędzie Ronalda Koemana Duńczyków na prowadzenie ponownie wysuwa Henrik Larsen.
Na 4 minuty przed końcem regulaminowego czasu gry zamieszanie w polu karnym wykorzystuje zawodnik Milanu, Frank Rijkaard. 2-2. O finaliście mistrzostw miała zadecydować dogrywka, jednak nie przyniosła ona rozstrzygnięcia.
Czas na prawdziwy thriller, rzuty karne. Duńczycy w strzałach z 11 metra okazali się bezbłędni. Pechowcem wśród egzekutorów pomarańczowych okazał się największy gwiazdor, Marco van Basten, który 4 lata temu uszczęśliwił Holendrów, zdobywając jedną z najładniejszych bramek w historii futbolu w finale ze Związkiem Radzieckim.
26 czerwca 1992 rok. Stadion Gamla Ullevi, Göteborg. Mecz Niemcy-Dania.
Na trybunach wśród niespełna 38-tysięcznej widowni znajdował się Pele, który specjalnie z Brazylii przyleciał na to spotkanie, aby wesprzeć reprezentację Danii.
Richard Møller Nielsen, selekcjoner drużyny z Półwyspu Jutlandzkiego, ustawił swój zespół defensywnie. Wiedział, że nie mają szans w otwartym boju z reprezentacją Niemiec. I ta taktyka zdała egzamin w 100%.
Przez większość meczu atakowały niemieckie orły, nie zdołały jednak udokumentować swojej przewagi. Ponadto w dobrej dyspozycji znajdował się również duński bramkarz, Peter Schmeichel.
Nastawieni na kontry Duńczycy w 18 minucie otworzyli wynik spotkania. Strzelcem bramki okazał się John Jensen, który mocnym strzałem zmusił do kapitulacji Bodo Ilgnera.
W 78 minucie Kim Vilfort oszukał niemieckich defensorów i płaskim strzałem ustalił wynik finałowego meczu. 2-0. Duńska publiczność szaleje na trybunach. Sensacja stała się faktem.
Kapitan Duńczyków Lars Olsen wznosi do góry Puchar Europy.
Duński dynamit dobitnie udowodnił, że w piłce nożnej nie ma rzeczy niemożliwych.
Drużyna, która miała w ogóle nie zagrać na Mistrzostwach Europy, okazała się zwycięzcą tego turnieju.
Czy triumf Duńczyków to największa sensacja w historii reprezentacyjnej piłki nożnej? Czekamy na Wasze opinie w komentarzach. Nie zapomnijcie o łapce w górę.
Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału oraz obserwowania nas na Instagramie, Facebooku oraz Twitterze. Do zobaczenia, do usłyszenia. Football Soap Opera.